Jak mnie irytują takie mandaryny, co uważają, że rozpoczęcie rozmowy od co tam jest chujowe, nieoryginalne i prymitywne. Jak bardzo one gardzą ludźmi, którzy tak piszą. Tymczasem co tam to najlepsze rozpoczęcie rozmowy, jakie istnieje. Jakbym dostał wiadomość co tam, no to piszę na przykład leżę sobie, bo jestem zmęczony w pizdu. A co cię tak zmęczyło dziś? No to piszę, że na przykład biegałem. O, a często biegasz? Bo ja właśnie miałam zacząć i... I już się kurwa rozmawia. Albo inne. Co tam? No gram se na kompie. A w coś fajnego? W Wiedźminka trzy świetna giera, polecam, warto. Zachowany klimat książek, które też były świetne. Czytałam Wiedźmina, też mi się podobał. A tak w ogóle to jaki gatunek książek lubisz najbardziej? Bo czytałam ostatnio takie fajne. I się rozmawia, kurde, cokolwiek, nie? Co tam? No sram. I strasznie długo mi to idzie. O, doprawdy, mi się ostatnio wspaniale sra, bo przerzuciłam się na taką dietę z warzyw morza, którą widziałam na jakimś filmie. Przy okazji nauczyłam się gotować. A więc lubisz gotować. Ja też coś tam robię w kuchni, czasem to możemy kiedyś porównać nasze umiejętności. A co to był za film tak właściwie? I się rozmawia, kurwa mać! Tylko do tego potrzebny jest jakiś minimalny iloczyn inteligencji. O co mam cię zapytać, jak nic o tobie nie wiem? O opis, którego nie masz, albo jest chujowy, czy o zdjęcie, na którym nic nie widać oprócz ciebie? Czy czekasz, żeby ktoś zapytał, czy cię bolało, jak spadłaś ze swojego poziomu ego na... No, właśnie tak.